Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn, zapraszam was do pierwszego spojrzenia na grę Jade Dynasty Legacy, wydawaną przez Perfect World bez żadnych restrykcji I P, więc wszyscy możemy się cieszyć tą produkcją. E, jak widzicie już od razu po grafice jest to taki bardziej bajkowy, troszeczkę w klimacie chińskim, e, klimacik. Mm, I gra tak naprawdę ma bardzo fajną, bardzo przyjemną dla ucha muzykę i to już można słuchać na ekranie logowania, tak jak na i podczas ekranu tworzenia postaci. Wszystko prezentuje się bardzo dobrze i bardzo miło dla ucha. I tak jak można zobaczyć aktualnie już nas po samym wyglądzie postaci prezentuje się również miło dla oka. Przynajmniej moim zdaniem grafika może nie jest jakaś super wyrafinowana, jednakże jest bardzo przyjemna dla naszego spojrzenia. Jednakże przejdźmy już do ekranu tworzenia postaci. Jak widzicie, mamy do wyboru dwie frakcje, ludzi oraz Athan, którzy prowadzą ze sobą wojnę. Historia jest dość prosta. Athanie żyli kiedyś w zgodzie z ludźmi, którzy je kiedyś tam w pewnym momencie stwierdzili, że muszą ich, e, zniszczyć, ponieważ chyba bodajże Athanie coś tam zaczęli, e, rozrabiać. Zostali zamknięci i w końcu uwolnili się ze swojego więzienia, e, właśnie ta frakcja Athan, e, i musimy dążyć do tego, żeby odbudować ich dalszą potęgę, jeżeli zdecydujemy się grać po tej stronie. E, I teraz tak, są różnice między klasami postaci u ludzi i u Athan. I to za chwilę wam pokażę. Jak widzicie, on tutaj jest do wyboru po stronie ludzi tych klas bodajże sześć. Mm, I to zaraz wam pokażę, bo tutaj tak się pojawia takie fajne kółeczko. O właśnie. E, I tutaj na tym kółeczku mamy właśnie bronie, które tak naprawdę, którymi dana klasa postaci się specjalizuje. Mamy klasy również są nazywane w dość oryginalny sposób, bo nie jest to typowy warrior, e, czy jakiś tam mage, czy kleryk, jednakże nazywają się to klasy Lupin. E, Jest to klasa, która walczy, mm, takimi... E, gdzieś tutaj chciałem wam pokazać, niestety widzę, że coś mi się nie pokazuje niestety. Mm, Ona walczy takimi og-, półokrągłymi ostrzami. E, mamy klasę, e, mamy klasę Jadeonów, e, którzy walczą mieczami. Mamy klasę Skysongów, e, którzy walczą... E, to są te magowie, tak naprawdę. Modo, czyli to są monkowie, czyli walczą swoimi pięściami bądź pazurami. E, Incense Valley to są, e, supportowa klasa, e, oraz Vim, e, którzy zadają takimi podwójnymi ostrzami obrażenia. Także tutaj tak się prezentują. Opcji, opcji kustomizacji postaci jest dość sporo, tak można stworzyć swoją postać, żeby wyglądała jakoś w miarę fajnie. E, I oczywiście jest to w-, wszystko w takim klimacie, e, chińskim utrzymane. Zaś po stronie Athan tych klas postaci mamy również sześć, jednakże różnią się troszeczkę od siebie, jak widzicie już samą budową postaci. Ludzie to byli takie jednostki, które takie były dość delikatne, a tutaj jak widzimy już na pierwszy rzut oka klasa Balo. Jest to taki duży tank, który walczy, e, głównie toporami. I jak widzicie, no już po budowie ciała widać, że to jest tank, taki tank prawdzi-, z prawdziwego zdarzenia.
Drugą klasą jest Forta i to również jest taki napakowany facet, który walczy cestusem, czyli nie wiem bodajże, co, bodajże to jest chyba wielki miecz, jednakże bardzo możliwe, że się mylę i pewnie mnie poprawicie w komentarzach. Jest klasa Silanów i jak widzicie, to już są takie delikatne osoby, to są głównie bardowie, e, którzy dają buffki oraz debuffki, czyli to jest taki odpowiednik trochę maga, jednakże nie jest to mag bardzo ofensywny, to jest taka defensywna, supportowa postać. E, mamy również postać Ryanów, e, którzy walczą takimi wielkimi mm, kosami, niczym u żniwiarza. E, posiadają tych kos dwie. Także bardzo fajna klasa, ja ją wybrałem jako swoją główną postać tak naprawdę. Bardzo mi się spodobał taki cały ten motyw tego e, walczenia tymi kosami. I piątą klasą jest klasa Ardenów i oni to są tacy prawdziwi łucznicy. Jak widzicie, mają nawet ogonek i uszy. E, Także jeżeli chodzi o wybór tych dwóch frakcji, to szczerze powiedziawszy, ja jestem bardziej skłonny do, do tych, do tej frakcji, ponieważ tutaj te postacie wyglądają zupełnie inaczej. To widać, że są takie magiczne stworzenia, które zostały gdzieś tam zamknięte, odosobnione i starają się walczyć. I tak naprawdę moim zdaniem to nie ma w tej grze rozróżnienia do końca na dobrych i złych. E, Chyba że <laughs> z racji złych możemy nazwać ludzi, którzy uwięzili tą, e, tą frakcję. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o tworzenie postaci. E, I teraz już wejdziemy do mojej, do gry na moją postać, właśnie mojego Micraela, żeby wam pokazać na szybko, jak wygląda sama gra, bo tutaj nie ma tak naprawdę dużo opcji, którymi mogę się, mógłbym się rozwodzić przez długi, długi czas. Jednakże no, moim zdaniem gra zasługuje na uwagę, tym bardziej jeżeli ktoś lubi grać w takie gierki w klimacie właśnie chińskim, troszeczkę innymi klasami postaci, bo moim zdaniem to jest fajne jest to, że obie strony konfliktu mają różne klasy postaci i tak naprawdę walka z nimi jest taka troszeczkę inna. Jak widzicie, no już jesteśmy w grze, grafika, tak jak mówiłem, nie powala, jednakże jest bardzo miła dla oka. Nie są to jakieś barwy, które walą po oczach, są denerwujące. Są takie bardzo przyjemne, przytłumione kolorki, e, troszeczkę pastelowe, które mi się, mi się bardzo podobają. Szczerze powiedziawszy, mi się bardzo podobają. Mm, I tak wiem, znowu powiedziałem bardzo dużo, bardzo. I zrobiłem to teraz bardzo świadomie. <laughs> e, jednakże przejdźmy już do interfejsu. Mamy tutaj zakładkę postaci. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie, cały nasz, nasz equipment, dużą ilość różnych statystyk. E, możemy tutaj w zakładkach sobie sprawdzać wszystko, co tutaj mamy, reputację, affinity, e, tytuły, których, jak widzicie, tutaj to wszystko się rozwija. Tych tytułów jest bardzo, bardzo dużo. Gra jest moim zdaniem mocno rozbudowana. Szczerze powiedziawszy, nie słyszałem o niej wcześniej. E, to jest mój błąd, jednakże jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o rozbudowanie. I tutaj jakaś kroma, którą dostajemy dopiero na poziomie sto dwudziestym. Wydaje mi się, z tego co zdołałem wyczytać, to maksymalny poziom w tej grze to jest poziom sto pięćdziesiąty, więc mamy tego bardzo dużo. Bag nie jest duży, jednakże otwierają się kolejne sloty, jak zdobywamy kolejne poziomy. E, mamy podział oczywiście na przedmioty normalne, questowe, provisions, I teraz, jak widzicie, no tutaj o, to mi się tak otwiera. Oraz fashion, czyli takie nasze ciuszki, które możemy na siebie założyć. Jak widzimy, bag na ciuszki jest bardzo duży, mamy dziewięćdziesiąt przedmiotów, możemy mieć na sobie. Kolejną rzeczą są skille. I teraz tak, skille są takie, że tu jest drzewko nasze podstawowe, to jest Rayani tier pierwszy, potem można oczywiście się później rozwijać. Jak widzicie, no to drzewko skill jest dość proste. Potem nagle tutaj mamy skill tree, jeszcze drugi skill tree i tutaj nam się to wszystko nagle rozdziela dość mocno. Jak widzicie, no to jest podział, tak, my wiemy, jakie skille mają wszystkie klasy postaci, jednakże możemy sobie tutaj to wszystko pozmieniać i wybrać te, które nas interesują. U nas to jest Ryan, tiery, kolejne tiery. Jak widzicie, tych tierów jest w sumie pięć, chociaż ostatni tier już drzewka nie ma aż tak rozbudowanego. Skille od Affinity. Jak widzicie, no tych skilli tutaj tak naprawdę ja jeszcze tego do końca wszystkiego nie rozumiem, bo tego jest bardzo dużo, tych różnego rodzaju skilli. Tu są kolejne skille, tu są skille kromy, które dostajemy na sto dwudziestym poziomie i tu są inne skille, które <laughs> również dostajemy na którymś tam poziomie. Tu są jeszcze komba, które możemy sobie ustawić w takiej kolejności, żeby nasza postać używała danych skilli i wtedy po prostu wrzucić je sobie tutaj na jeden przycisk i wtedy ta postać będzie wykonywała combo. Także jeżeli chodzi o skille, też gra jest bardzo rozbudowana. Questy, bardzo taki schludny quest log, wiemy dokładnie wszystko, co mamy zrobić. Tutaj mamy już questy, które dostaliśmy, tu są questy, które możemy dostać. I oczywiście, jak to w dobrych questach bywa, nie możemy się zbytnio napracować, więc jest autotrack, wystarczy, że klikniemy sobie gdzieś. Aha, tu jest akurat incorrect destination, jednakże jak widzicie, no tu jest też nasz tracker i wystarczy, że klikniemy, ja akurat muszę zdobyć dziesięć Oracle Talisman, więc wystarczy, że sobie na to kliknę i nasza postać zaczyna już biec do tego miejsca, gdzie te questy mogę zdobyć. Interaction, jak widzicie, no tutaj nam się otwiera takie malutkie jeszcze pod menu. E, może jest system mistrza oraz ucznia, e, social center, no tego tutaj tych opcji socjalnych też jest bardzo dużo, także tego można, tym można się pobawić. E, tu są funkcje wszystkie różnego rodzaju akcje, crafting, pety, peta dostajemy swojego pierwszego na trzydziestym piątym poziomie. E, jak widzicie, no tutaj jakaś postać biegnie. Ja akurat jestem teraz w takiej dość początkowej strefie, jak widzicie, mam poziom szósty. E, jednakże expi się dość szybko i tak naprawdę ja nie wykonałem jeszcze zbyt dużo tych questów, a już mam ten, ten level szósty, więc dlatego może ten level cap jest dość wysoki, chociaż obstawiam, że później to wszystko się zmienia i to wszystko troszeczkę zwalnia. I ostatnią zakładką są tutaj różnego rodzaju opcje, kontakt do G M-ów, opcje zwykłe, back to character selection i wyjście. Jeżeli chodzi o opcje, to tutaj to menu jest takie, powiedzmy, że można sobie ustawić te opcje w jakiś taki w miarę sensowny sposób, jednakże nie ma tutaj aż tak dużo zabawy, jeżeli chodzi o, o zmienianie tych wszystkich opcji. Tutaj jakieś cudowne widoki, e, Fury Eagle, wow.
Jak widzicie, no moim zdaniem gra prezentuje się naprawdę dobrze. Nie do końca wiem, kiedy ta gra wyszła, e, ale z tego co wiem, to ma swoje lata już troszeczkę, więc tak naprawdę prezentuje się moim zdaniem przyjemnie. Przyjemnie dla oka. Warto ją sprawdzić, jest wydawana przez Perfect World. E, tak jak już wcześniej wspominałem, wiem, że są sceptyczne głosy, jeżeli chodzi o Perfect World. Nie wiem, czemu mi się teraz nagle tutaj to wszystko przywiesiło. Myślę, że to od ilości mobków po prostu. Oj, będę musiał stąd uciec bardzo szybko, ponieważ tutaj widzę, że te mobki... Program do nagrywania mi dość solidnie zwiesił e, całą tą grę. To bardzo niedobrze. E, gra nie jest wymagająca. Mówię, na starszych komputerach spokojnie pójdzie. Niestety u mnie teraz to się prezentuje w taki dość, niestety dość koślawy sposób, ale mówię, tak jak mówiłem wcześniej, to jest niestety wina programu do nagrywania i tego, że mój komputer niestety nie jest aż tak silny, jakbym tego chciał. Jak widzicie, no tu już wróciliśmy do normalnych, do normalnych F P S-ów, także tu mogę wam pokazać mniej więcej, jak się prezentuje walka. Nie jest ona jakoś super rozbudowana i ona nie jest jakaś taka bardzo dynamiczna. Jak widzicie, te początkowe mobki są dość proste do zabicia. Pojawiają się niestety lagi, bo jest jeden ogólny serwer P V E, P V P i są serwery P V P, które są dedykowane Anglii, Francji oraz Niemcom. Więc jeżeli chcemy, tak naprawdę Polacy chcą mieć jak najmniejsze pingi i najmniejsze lagi, to powinni grać na serwerze niemieckim. A na serwerze P V E to tak naprawdę grają wszyscy w Europie, więc te, te pingi po prostu i te lagi mogą się pojawiać czasami dość spore. Także to było właśnie Jade Dynasty. Gra godna polecenia, jeżeli ktoś lubi takie klimaty i jest zainteresowany takim, powiedzmy, prostym M M O R P G, gdzie będzie mógł się rozwijać do dalekiego, dalekiego, aż sto pięćdziesiątego około poziomu. Także to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tej grze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia w następnym pierwszym spojrzeniu. Na razie.